Łatwo z nimi, kurde.
A bo też chciałem taki fajny efekt za drugą stronę, to ten mi podjechał.
No znowu nie jestem. Fany Neku. Fany albo Neku nie. Dobra. Kurna, Fipek jest drugi raz, czy chuj chodzi. Przejebiemy to, jak nie zaczną biec. Okej, ktoś naprawił. Nie był to klawisz, była to Anka, Kefor albo Fipek i Dru. Maniaczek z Neku byli po prawej. Okej, Anka tu pobiegła i Fipek. Okej, Fipek żyje, Anka żyje. Jeżeli po prawej znajdziemy ciało, to byli tam maniaczek wcześniej z Nekiem. Kefor naprawia. Dobra, Neka nigdzie nie widzę.
Dobra, w sumie nie widziałem nic, kto umarł, gdzie i tak dalej, ale profi, wiedziałem, widziałem, że szłeś do O dwa, co nie?
Cześć.
Powiedz mi, kto uciekł na prawo od tego O dwa?
No.
Kto?
O kurwa, ty.
E, mam pytanie.
Było was tam dużo. Czy jedna osoba widziała, która się oddzieliła tam na dół?
No.
Czy...
Ja poszedłem na nawigację, ale kto ze mną poszedł, nie wiem.
Przynajmniej jedną. Bo tam na sto procent wenty się otworzyły.
Nie powiem ci.
Tam pod O dwa. Ko-, jakbyście widzieli, kto tam poszedł, to ten. Na, nie wiem, a kto był, y, kto robił to O dwa z tobą, profi?
Kefor.
Ja też byłem tam.
E, mam pytanie.
Na pewno Kefor był pierwszy, ja podszedłem drugi.
Kto z was był? Ej,
Ja Czaraku byliśmy na adminie, a tam kto był? Profi?
Ja też byłem.
Kto?
Na pewno Kefor był pierwszy, on, za, on robił i jak przyszedłem ja, to jeszcze ja robiłem, a dalej nie wiem, no bo miałem taska na ekranie.
A Kefor, profi, kto dalej?
Mi się pojebała znowu dziewiątka z zerem. X.
ej.
Kefir, Dora, Kefir, kto tam był jeszcze?
Tak?
Dacie mi powiedzieć?
Eee, nie wiem, nie skupiłem się, ale widziałem na
Dajcie powiedzieć.
Tam był Czarak.
pewno Profiego. Profi na sto procent to był.
Dobra, dajcie Szarkowi powiedzieć.
Ej. Kto z was był w Electricalu?
Ja nie byłem w ogóle.
Ja.
Ja też nie byłem.
A, okej, dobra. Nie, bo mi wydawało mi się, że ciało mogło być w Electricalu, jak tak, jeżeli...
Czyli tu też była w Electricalu, czyli ona też nie wyskoczyła teraz z wentu, bo to dosłownie przed chwilą to było.
No bo jedna osoba w Electricalu.
Czyli to nie jest Drew, nie Kefir, nie Profi.
Dobra, a czy ktoś widział Fanego? Nikt nie widział Fanego, tak? Bo ty zgłosiłeś meeting, tak? To ja skipuję w takim razie.
Yy, moim zdaniem to będzie, bo kto nie jest czysty?
To jest...
Neka nie widziałem, Maniaczka,
No ja trochę już, bo się nie myłem do dawna.
Jak mnie nie widziałeś, jak ja z tobą byłem teraz
klawisza.
Wieczora.
w adminie?
Widziałeś?
Ja przecież robiłem O dwa teraz w adminie.
A Szaraku, widziałeś Neka?
Nie wiem, ja nikogo nie widziałem. <laughs> Ja się patrzyłem w admina.
Kurde, to nie wiem.
Kto robił admina w tym? W adminie O dwa?
Dobra, a kto był w adminie, Neku? Szybko.
Dobra, cicho.
No?
Pa, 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 pa. Pa, para, pa, para, pam. Fipek jest czysty.
Gdzie ciało i czy...
Cześć.
Dwa ciała leżały w adminie. Przy sobie dwa ciała były, czyli to był double.
Aha.
Masz
Double kill.
Ja, ja obstawiam, o, a ja tak obstawiam.
jakieś pytania do kogoś?
Tak, czekajcie.
Fipek jest na pewno czysty, bo wyrzucał przy mnie
A wy, wy
Szaraku!
śmieci.
przecież z nimi chyba biegliście z tego, z Elektrikala z nimi biegliście.
No. Przerywasz. Coś powiedzieć. E, że mi się wydaje, że to będzie Neku i Maniaczek, ponieważ... E, no bo wa- ciebie w ogóle nigdzie nie widzę.
Dlaczego ja?
Neka
Maniaczka ja też przez całą walkę, przez całą grę nie widziałem ani razu.
Ja teraz byłem w Elektrikalu i biegnę, teraz jestem w, w tym.
Ankę widziałem.
Ej, mam takie pytanie, kto był zamknięty w elektrykalu?
Ja byłem zamknięty.
Ja byłem.
I teraz
Był jeszcze Profi i były jeszcze dwie osoby inne.
Ja.
Były cztery osoby w elektrykalu.
Znaczy ja nie wiem, czy byłem zamknięty, bo robiłem taski na górze z
Też nie widziałem właśnie.
No tak, no to były cztery osoby w elektrykalu.
przesuwaniem i download, więc nie wiem, czy tam było zamknięte drzwi, nie?
Był, widziałem Profiego, widziałem Neka przy drzwiach stał.
ja już tak.
Profi
Nie.
Tak, bo taski miałem zrobione.
robił gdzieś coś przy wencie. I tam jeszcze dwie osoby stały.
Ja byłem, ja byłem.
O Fipek ja.
Anka była na pewno. Tam chyba wszyscy w ogóle byliśmy w pewnym momencie, tak mi się
Nie,
O, no właśnie,
wydaje.
czyli tam nie było, tam nie było Kefira i tam nie było Divera i musieli w tym momencie zrobić dubla.
Maniaczka i Fipek.
Mnie nie było.
Ja naprawia... Ja jak widziałem, to profi wbiegał tam do elektryka, to ja, ja naprawiłem prąd.
No to pewnie to jest Kefir i Diver.
Tak, maniaczek naprawił tam.
Tak, no, chyba Maniak naprawiał prąd, jak wbiegałem, tak, no, no, no.
A ja byłem na silcach. Ja poszedłem na silce.
Ja, ja się waham pomiędzy Neku, Kefir i Maniaczek, Driver, nie?
Ja chcę tylko powiedzieć, że Fipek jest na pewno czysty, bo wyrzucał w storage'u śmieci przy mnie.
Ja mogę potwierdzić.
Anka też widziała.
Neku jest raczej czysty, bo widziałem, że task pod, podwyższył, jak robił kartens.
E, I Anka widziała, no, i Anka widziała. Dobra, ja skipuję na pewno na razie.
Ja, ja też skipuję.
Widziałeś, Anka, jak rzucałem śmieci, nie?
A to tam, gdzie widziałem.
Hmm.
Dobra.
I weź tam ktoś nie klikaj w klawiaturę.
Nie klikaj.
Wycisz szarek klawę.
Szarak, co ty zrobiłeś?
Cześć.
Co ja?
No gdzie?
Ty wentami chyba weszłeś obok mnie.
Nie. Ja sp- jak to?
A ja
Wszedłeś, jeśli już.
Jak to nie?
No nie, ja mnie tam Kefir widział przecież przy tym. Jak miałem wentami wejść?
Wy, wy obaj jesteście pewnie tymi.
Nie.
Ra- e, Neku, gdzie byłeś?
Nie.
Gdzie to widziałeś?
Ja w nawigacji wszedł chyba w...
A gdzie niby wszedłem w- do wenta? Nie, ja patrz, ja nie wszedłem do wenta. Wiesz, co ja zrobiłem? Bo ty widziałem, że robiłeś kabelki przy wejściu do tego.
Nie, bo... Robiłem kabelki, zostawiłem, nikogo nie było.
To...
Patrzę, patrzę, a ty się pojawiasz nagle znów.
Nie, no ja... Nie, bo były lightsy i ja przeszedłem w kółko, czy nie ma ciała przed nawigacji, czy nie zabiłeś nikogo. Wtedy dlatego mogłeś mnie nie widzieć, bo ja w kółko przeszedłem tam.
Hmm. Dobra, to, to nic.
<laughs> Co za chłop.
Skipuję.
Nie no, bo to serio się wydawało, jakby z Wenta wyszedł.
Weź Kefir.
Nawigacji.
On...
Nie, Kefir był w nawigacji ze mną tam i z Nekiem. Potem Neku poszedł tam emergencja zrobił.
Okej, a tu widziałem Maniaczkę i Ankę, dobra.
No i nie zginął, ja już od razu na początku skipnąłem.
No. Ale dla pewności dopytać. Fan wyszedł.
Fanego wywaliło. Fany byłeś, czy nie? Nie był.
Co?
Nie.
Ja nie, ja zminimalizowałem sobie tego. I dlatego pewnie wywaliło.
Co to kurwa było? Pa, para, pa, para, pam. Ja się dziwię, że ja jeszcze żyję, nie? Że mnie nie odwalili.
Kefor i Neku spierdalają. I Szarak. Kefir, Kefir, Neku i Szarak.
Gdzie?
Cześć. E, ciało znalazłem na kamerach.
Mania...
Widziałem w adminie to ciało tam.
Nie, stop. E, poczekajcie, gdzie był maniaczek? Czemu przyszedłeś do admina? Skąd?
Skąd? Z dołu. Od prawej.
Maniaczek z elektryka wychodził.
Na pewno z dołu.
Dobra, ja mam pytanie.
Maniaczek z elektryka wychodził.
Mi się wydawało, że ty wchodzi-, wchodziłeś z góry.
Ja mam pytanie. Kto naprawił e, O dwa?
Czarek, ju.
Ja na dole.
Nie tyle tam, jak weszliśmy do admina, co nie, profi? Więc mi się zdaje, że to mógł być Kefir.
To może być Kefir i Anka, tak mi się wydaje, bo...
Ponieważ aktualnie,
Ja byłem w
Też
aktualnie teraz
nawigacji.
tak myślę.
aktualnie wszyscy jesteśmy w adminie oprócz Kefira.
W adminie oprócz Kefira właśnie.
Więc ja głosuję na Kefira.
Ja tak samo.
Ale rozumiesz, że jeszcze... No, no dobra.
Ale ciało było wcześniej chyba już, bo ja widziałem na adminie, że ciało leży. Znaczy, że był tam ktoś, ale nie wiem, czy to było ciało.
Nie, ja głosuję na Kefira.
Ja mogę...
Trzeba kogoś zagłosować.
Ja głosuję po prostu na Kefira. Ja byłem z Fipkiem i naprawiliśmy prawo O dwa. Wiem, że Fipek jest czysty i Fipek wie, że ja jestem czysty i Anka wie, że Fipek jest czysty.
Ja wiem o tym, no.
No dobra, nawet mi się nie da się powiedzieć, gdzie byłem, no.
No, no bo powiedziałeś, że byłeś w security, no.
Fajnie. Co byłem?
W security. Że znalazłeś ciało.
No bo kurwa, przyszedłem!
No. <laughs>
Ale bo byliśmy pięciu na...
Wentem!
No, przyszedłem wentem. <laughs> Dobra.
On mnie nie zabił.
Zamknij mordę, ty nie żyjesz.
Właśnie tak nie powinieneś mówić. Wiesz, jak to mi może podpowiedzieć teraz.
Maniaczek, dawaj, strzelaj. <laughs> Szarak naprawił. Okej.
To będzie hit, jak nas maniak odjebie, nie? <laughs> Jestem w stu procentach pewny, że to jest on, nie? <laughs> No nie ma chuja, żeby to nie było. Co? Jak on przeszedł kurna przez zamknięte drzwi?
Mm.
Kurwa mać.
Według mnie to tak. Widziałem, jak Szarak...
Ja wychodziłem z admina.
Od... No tak, wychodziłeś z admina.
Czyli to jest ktoś z was.
No nie, mi się wydaje, że to jesteś ty. Bo wychodziłeś...
To nie jestem ja, ja przyszedłem naprawić światła. Bo widziałem, że wy wszyscy przyszliście, no to jeżeli wy wszyscy przyszliście, to jest pewne, że przy was jest zabójca, więc mogę iść do światła, naprawić i mnie nikt tam nie zabije.
Kurwa mać, Fipka straciłem z oczu i nie wiem teraz który.
No to też. A mi w ogóle pokazało się, że mogę zb- z ten, zgłosić, co nie, tylko nie zdążyłem. I maniaczek to wziął. Bo ja się, ja się tam już cofałem, żeby zgłosić. Bo mi się wyświetliło, ale nie zdążyłem.
Ja pierdolę. Ej, został jeden impostor, tak?
To będzie albo Szarek, albo Driver.
Wydawał, że...
Bo ty mogłeś Fipka już zabić y, du dużo razy ten profil.
Ale ja wiedziałem, że Fipek jest czysty i on wiedział, że ja jestem czysty.
Y, czysty, no. Wie- Albo Szarak, albo ten.
Janka, ty też wiesz, że Fipek jest czysty.
Tak, też wiedziałem.
Ja cały czas siedzę w, siedzę w adminie, bo ja już mam wszystkie zadania zrobione, nie mam co robić. Więc tylko siedzę w adminie, widziałem, że
No mi zostały przewody do połączenia jedne dosłownie.
widziałem, że na początku była...
Więc tak szczerze mówiąc, ja bym to skipnął, dokończył przewody i, i wygrywamy.
No i poczekać. No to poczekamy po prostu.
Dobra. Czyli dobra.
Jeżeli jest już końcówka, jeżeli tylko ty masz zadanie, to nawet, to nawet jak będzie oksygen lub reaktor, to nawet nie róbmy tego, tylko szybko rób te przewody i wygramy chyba.
Ja mam przewody do skończenia jedne. Idźcie do elektryka.
Tak działa, nie?
Dobra.
Idźcie do elektryka.
Fajniejsze robią questy, jak macie.
Ej, ktoś jeszcze musi questa zrobić.
Ja już mam zrobione. Ktoś jeszcze questa nie zrobił. Maniaczek, wiedziałem. <laughs>
Dobra, mi, mi się wydaje, że to maniaczek.
Szarak. Jak?
To musi być, to, to musi być, czekajcie.
Szarak, ale
Mi się wydaje, że to maniaczek.
Przecież ja naprawiłem światło.
Musi być tak.
ty naprawiałeś światło.
Ja naprawiłem światło teraz.
Naprawiałeś.
Mi się, mi się wydaje maniaczek, że to jest, bo y, Szparak był ten, a ty byłeś jak tak by troszeczkę z boku u mnie byłeś i mi się wydaje, że to jest maniaczek, no.
Specjalnie się kurwa w prawo odsunąłem.
Nie wiem, bo jedna, bo tak, dwie osoby stały przy sobie i to była chyba, to był chyba Anka i Profi i Diver stał z boku.
To...
Teraz pytanie, czy to było tak, że...
Stałem z boku.
Czy było teraz pytanie, że oni się zabili i ty przyszedłeś i zgłosiłeś, czy ty przyszedłeś i zgłosiłeś?
Ja widziałem jak Szarak, jak widziałem jak Szarak yy, walnął
Mi się wydaje, że to jest maniaczek.
Ja stałem ciągle z boku, ja odszedłem zrobić światło.
normalnie to.
Mm.
Nie odszedłeś, cały czas stoisz przy świetle.
Mm, teraz stoję przy świetle.
No tak, cały czas teraz stoisz przy świetle.
No i ale patrz, bo ja stałem obok was i ja odszedłem do światła i wy tam zostaliście.
Więc no nie, Profi poszedł, ja poszedłem, tylko Anka została.
Ja pierdzielę, teraz dylemat.
No to to jest Anka.
No ja nie jestem.
Nie, kurwa zjebią to.
Bo ja patrzyłem się, kto zabije specjalnie.
Maniaczka walcie, no ja pierdolę.
Bo wiedziałem, że jak będę, że jak pójdziemy razem w jednej kupie, to y, morderca zabije i będzie potem dylemat. Dlatego ja spo, z boku specjalnie stałem. I mi się wydaje, że to jest maniaczek, dlatego na maniaczka.
Też specjalnie z boku stałem.
Ja głosuję na, ja głosuję na Ankę.
Dlatego na maniaczka głosuję.
Ja głosuję na Ankę.
Ja na maniaczka. Ja na maniaczka.
Maniaczek trzy razy już w tej rozmowie.
Ja nie wiem.
Nie.
Kurde, Maniaczek trzy razy zmienił osobę w tej...
Ja! Essa! Essa!
Ja nie wierzę.
Essa, maniaczek nice'u.
Nice.
Ale was ograł.
Nice, Maniaczek.
Wiedziałem, że maniaczek.
Ej, Maniaczek podczas tej rozmowy trzy razy zmienił osobę, na którą będzie głosował, nie? No come on, chłopaki.
Ale S. Nice.
Właśnie, najlepsze to
Nice.